szesnastego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, w Pałacu Siemczyno, odbyły się piąte Zachodniopomorskie Dni Dziedzictwa oraz czterdzieste siódme Henrykowskie Spotkania Kulturalne. Przybyłych licznie gości, około stu trzydziestu, powitali prezes i wiceprezes Henrykowskiego Stowarzyszenia w Siemczynie, Zdzisław i Bogdan Andziakowie. Henrykowskie Stowarzyszenie, od wielu lat oprócz dbałości i opieki nad zabytkami, a szczególnie barokowym pałacem w Siemczynie, organizuje również wiele wydarzeń i działań związanych z krzewieniem historii, kultury i sztuki. Wiąże się to także ze współpracą z wieloma instytucjami i organizacjami pozarządowymi. W sobotni poranek spotkała nas bardzo miła niespodzianka. Współpracownicy Biura Dokumentacji Zabytków ze Szczecina wykonali wstępny cyfrowy model Pałacu Siemczyno przy pomocy innowacyjnego sprzętu, fotogrametrii, którego efekty mogliśmy podziwiać na popołudniowej prezentacji. Prezentację przedstawiał pan Krzysztof Tymbarski. Obsługę sprzętu o wysokich możliwościach technicznych dokonywał pan Mateusz Oleksiak. Całość moderowała dyrektor Biura Dokumentacji Zabytków, pani Maryla Witek. W odrębnej sali przy pałacowego folwarku, efekty fotogrametrii i skaningu laserowego kościoła w Iwncinie, każdy mógł oglądać w wirtualnym spacerze za pośrednictwem okularów V R. Za wysiłek włożony w przedstawienie prezentacji składamy serdeczne podziękowania współpracownikom Biura Dokumentacji Zabytków, a w szczególności jego dyrektorowi, pani Maryli Witek. Następnym etapem naszego spotkania była wystawa fotografii zorganizowana przez drawskie strony internetowe oraz firmę Stylbet z Drawska Pomorskiego pod tytułem Pojezierze Drawskie piękne i bezpieczne. Spośród dwustu siedemdziesięciu nadesłanych prac wybrano trzydziestu najpiękniejszych, z których utworzono wystawę oraz pamiątkowy album. Wystawę prezentował jej pomysłodawca i realizator pan Adam Cygan. Nie trzeba nas przekonywać, że nasz region jest wyjątkowym i urokliwym miejscem. Prace fotograficzne tak nas oczarowały swoją wyjątkowością, że na pewno będą doskonałym ambasadorem Pojezierza Drawskiego. Po przeżyciach związanych z prezentacjami, po krótkiej przerwie, nadszedł czas na występ kobiecego zespołu wokalnego Dawna Śpiewka z Bornego Sulinowa. Zespół nawiązuje do tradycji śpiewaczej polskiej wsi. Piękne, dziś już ginące i zapomniane, polskie melodie znakomicie zabrzmiały w wykonaniu a cappella, białymi i dobrze już wyszkolonymi głosami siedmiu pań, pod artystyczną opieką pani Elini Karolewicz.
Występ był tak czarujący, że umilił nam wieczór i pozytywnie nastroił wszystkich zaproszonych gości. Ponadto na terenie folwarku odbywało się bardzo ważne nieplanowane wydarzenie. Ochotnicza Straż Pożarna z Siemczyna otrzymała nowy pojazd bojowy, który dosłownie kilka chwil przed rozpoczęciem naszego intu, w hucznej oprawie wjechał na teren folwarku, bo tam znajduje się remiza strażacka. Nowym nabytkiem Ochotniczej Straży Pożarnej w Siemczynie jest ciężki pojazd bojowy na podwoziu M E N. Strażacy pojechali po niego, aż do Szwajcarii. Mimo że pojazd nie jest nowy, to jest młodszy od poprzedniego, aż o dwadzieścia lat. Powitali go wszyscy strażacy z Siemczyna i Czaplinka, oraz wszyscy uczestnicy Henrykowskiego Spotkania Kulturalnego i społeczność Siemczyna. Zachwytów i słów uznania dla prezesa Jerzego Latosińskiego i naczelnika Michała Olejniczaka nie było końca, bo to ich determinacja to sprawiła. Serdecznie Wam gratulujemy i życzymy dalszego rozwoju Ochotniczej Straży Pożarnej Siemczyno. Przy tym wszystkim, gospodynie wiejskie zorganizowały sprzedaż ciast i pierogów, a dochód przeznaczyły na leczenie ciężko chorego, dwuletniego Antosia. Po prostu serce rośnie, że to wszystko wydarza się w Siemczynie. Dokumentację filmową wydarzenia wykonał po raz kolejny Tadziu Brożek, nasz wolontariusz i pasjonat fotografii, na nowo zakupionym sprzęcie. Zachodniopomorskie Dni Dziedzictwa i Henrykowskie Spotkania Kulturalne w Siemczynie zakończyliśmy wspólną biesiadą przygotowaną przez Hotel Pałac Siemczyno, Adam Andziak oraz szefa od wszystkiego, panią Grażynę Tomaszewską. Na Państwa ręce składamy najserdeczniejsze podziękowania za wspaniałą gościnę. Nasi goście opuszczali siemczyńskie spotkanie duchowo naładowani, myśląc już o następnym, w tym pełnym wdzięku i energii miejscu. Następne spotkanie odbędzie się dwudziestego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, o godzinie szesnastej, poświęcone Serbii oraz Serbom na Pomorzu, na które już teraz serdecznie zapraszamy. L.
Zielona ruta jałowiec, a nasz Jasieńko mołodec, a nasz Jasieńko mołodec. Torbę paluchów wypiekał i do Hanuli pojechał, i do Hanuli pojechał. Ancia go wiernie lubiła, z torby Paluchy wyjęła, z torby paluchy wyjęła.
A on ją chwyta za uszy.
Na coś wyjęła paluchy, na coś wyjęła paluchy.
Bom cię, Jasieńku, lubiła.
Przez tą paluchy wyjęła, przez tą paluchy wyjęła.
A drugim razem Anusia
Pieróg Jasiowi przyniosła, pieróg Jasiowi przyniosła.
Zjedz sobie, Jasiu, pieroga.
Jak pójdziesz w pole pracować, jak pójdziesz w pole pracować.
Ty będziesz w polu pracować,
A ja obejścia pilnować, a ja obejścia pilnować.
I tak do siebie mówili,
A ślubne wieńce włożyli, a ślubne wieńce włożyli.
Jasio konie poił,
Kasia wodę brała, a Jasio se zaśpiewał, Kasia zapłakał. A Jasio se zaśpiewał, Kasia zapłakał.
Jasio se zaśpiewał,
Danaż moja dana, oj, Kasia zapłakała nieszczęsna godzin. Oj, Kasia zapłakała nieszczęsna godzin.
Nieszczęsna godzina.
Ktoś mi wionek